Dostał.
No. Kurwa, przydałaby się amunicja. <laughs> Chuj, w końcu musimy ich tam przycisnąć.
Osłaniam cię.
Trzymaj. Pierwsza pomoc.
No patrz, jak granat rzucił, no debil. Kurwa. No jak oni te granaty, kurwa?
Ale mi wchodzą i pierdolą.
A siedzą tam, bo zabili tego naszego tutaj.
No.
O.
Masz tu apteczkę, kolego.
Dobra, ja przebiegnę za ten żółty baniak, ryzyk fizyk. Na pewno zdechnę.
Dobra, leć. W okienku tylko nie ma na razie.
No ale widzisz, no jakiś debil strzela i jak ja mam ubiec?
Kurwa. No bez słonia ma. W okienku są, w okienku.
No wiem, wiem.
Masz tu pierwszą pomoc.
Aj, dostałem. I za kolejnym kwietnikiem na prawo. Oj, miałem go, ale go nie trafiłem. Może nam się uda, wiesz, ja przeskoczę, a ty kurwa wyskoczysz i go zabijesz.
Masz apteczkę, stary.
Co próbujemy? Ja przeskakuję za baniak.
Ale ja go nie widzę w okienku. Ja go w okienku nie widzę.
On tu, jak wyjdziesz tutaj, to po prawo za kwietnikiem jest. Następnym. Dobra, biegnę. 3, 4.
Cztery. A, dostałem.
Kurwa, bo on zmienił pozycję. Na dachu jest. Ech. Może spróbujemy inną stroną, kurwa. A że się resnął gdzieś w pizdu daleko.
No na B właśnie się resem i dalej.
No, kapa, kurwa. Dobra, poczekam aż podbiegniesz, nie chcę się biec, kurwa.
Dobra, lecę już.
Dobra, resam się. Ty, oni tą prawą, kurwa, tutaj wchodzą. Tą lewą w sensie. Co myśmy tam trzymali. Środkowymi drzwiami. Dwóch i na lewo jeden.
A, swojego zabiłem, kurwa. Podszedł gdzieś. Biegli na drugą stronę, znaczy tam.
Idą, idą tamtą stroną, co myśmy byli. Trzech.
Jeden dostał.
Trzymaj ich tam. Kurwa, claymory jebane postawili. Stałem. Przy środkowym wejściu ich jest od chuja. Mogę się na tobie?
No możesz jeszcze. A, już nie, już nie, już nie.
O kurwa, i tak nie zdążyłem.
W tej chwili właśnie.
Właśnie widziałem. Prawie naciskałem, a tu pyk, przewróciłeś.
Jak ktoś mnie resnął.
Jeszcze przeładowywałeś karabin. Dobra, spróbuję pójść na tą lewą tam, kurwa, pomóc.
Ja dostałem. Resaj mnie, cieciu, a nie wasz się. Kurwa, środkiem walą.
Środkiem i kurwa tą lewą bardzo.
Tam jest trzech po prawej stronie, trzech po prawej. I mnie resnął, zajebiście. Nie resaj mnie, ja nie resaj mnie, kurwa, trzeci raz mnie resnął, kasę dostaje, a ja dostaję.
Kiosków poprzeskakiwali, kurwa.
Masz tu pierwszą pomoc.
Kurwa, ten środek, przecież ja tu nie mogę przejść. Nie mogę ich zraszować, bo kurwa, ja pierdolę, tą waszą stroną idą tam jak chuj.
No wiem.
Idę do was.
Ale nas kurwa wzięli teraz ostro.
Wzięli nas w trzy ognie, kurwa. Wszystkie strony ostro. Dobra, trzymam tą prawą. Ktoś wylazł, to dostanie, kurwa. Ale oni już na środek tam ostro naciskają. Dobra, raszuję, pierdolę.
Jestem za tobą.
Apteczkę.
Masz tu pierwszą pomoc.
Wybiegają już, kurwa.
Ale tu kurwa prawe drzwi są otwarte i dostanę w czaszkę, kurwa.
Uciekają.
Dobra, raszuję te prawe.
Ja środek trzymam. A, strzela do mnie z autobusu.
A dostałem, kurwa. Wchodzi do ciebie od prawej, tej co ja pobiegłem. Wchodzi, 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 stoi w drzwiach i strzela, jebany. Dwóch. Resam się na tobie.
Uważaj.
Wchodzą ci.
Dostali. Jest za tobą. Kurwa, mój mnie zabił. To za idiota.
Jaki cwel zajebany, no. Nie ma tu chyba paniszy. No i wleźli, kurwa, tam gdzie żeśmy byli, no. Ale już była taka dobra pozycja.
No właśnie mnie zajebał koleś, kurwa, jeszcze mój.
Kurwa, co za kutasy jebane. A żeśmy już tam ich przycisnęli ładnie.
O.
Trochę terenu odzyskaliśmy przynajmniej. Biegnę na hama. A, wbiegłem w granat, kurwa.
Ja też.
Mój jeszcze mnie zabił. Nie pocisnąłem tym razem. Zdechłem.
Można tam wejść? A, dostałem.
Nie, nie ma chuja, ich tam jest za dużo.
Kurwa.
Trzeba jednak przykampić, ściągnąć kilku i dopiero, kurwa.
Byliśmy blisko.
A byliśmy już przecież tam, ja już byłem na ulicy, kurwa. <laughs>
<laughs> Uważaj, bo tutaj z lewej strony walą. Na skos.
No wiem, wiem.
O właśnie, o właśnie.
Bierz apteczkę.
O.
W tym sklepiku tam na rogu.
Resnąć cię?
No.
To jest, nie mogę. O kurwa.
Jest na rogu, na rogu.
A, on tu ma chyba rozłożoną dwójną i cały czas wali, uważaj.
Ja go tam kurwa nie widzę w ogóle.
Musi tam być, bo kurwa wali cały czas. Ma tam zadymione jak chuja.
Udało mi się przejść.
Jestem za tobą, kurwa.
Zabił mnie. Dwóch masz, dwóch.
Ach.
Aj, no ten sam mnie zabił co ciebie z tego P90. Kurwa, znowu tam trzeba biec.
Także tak się późno wzięli do roboty.
No właśnie.
Nie, na tą lewą stroną damy radę?
Ja spróbuję jeszcze raz prawą, kurwa.
Jednego zabiłem.
Ja jednego też. Ten znowu mnie z tego P90 zabił, kurde. Ale patrz, pociosałem go, 19% mu tylko zostało, niby. Trochę tu zwiększyć czułość myszy na tą mapę chyba.
Kurwa, snajper tam jest.
Dobra, resam się na tobie. Próbujesz tą lewą jednak.
No ale tu snajper jest.
Nie da się wyjść? Przebiegał jakiś.
Nie, jest tam w autobusie. Wygwożdżenie, no dobra, dostał. Dostał. Tutaj był po lewej stronie, wiesz, na wprost teraz. Dostał.
No, asysta. Jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
A, tam jest na wprost właśnie.
Nie resnę cię, bo leżysz na środku.
Dobra, dobra. Chyba tu granaty lecą.
No.
Tobie się raz.
Pierwsza pomoc, masz.
On jest w tym sklepiku na wprost nas. Dostał ode mnie granatem, ale go nie zabiło.
Właśnie go szukam.
Do wszystkich zauważyłem wrogiego KMIC. Odbiór.
Snajper dostał w głównych drzwiach.
Masz tu apteczkę.
Dostał ten, co tam leżał. Na wprost w drzwiach. Ja się biletowej.
Przebieg do ten.
No, dostał, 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 dostał.
Dostał w sklepiku. Dobra, raszuję lewą. Pierdolę.
Ja idę za tobą, kurwa.
Dajemy! Jest snajper! Dostał.
Dostał.
Dobra.
Prawa strona.
Chodź, chodź, chodź do tego. Do drzwi.
Wow, udało się, kurwa.
Ja pierdolę. Tu jest wyjście drugie.
Gdzie?
Dzięki. Następny. Aj, dostałem. Ściągaj go.
Czekaj, resam cię. Wow, nie zdążę, kurwa.
Strzela ktoś, strzela ktoś. Kurwa. Ale <laughs> udało nam się przejść na koniec mapy, kurwa. Ja pierdolę. Ale żeśmy ładnie to, kurwa, zrobili. Chłopie, przeczołgałem się przez cały ten teren, kurwa.